Witam serdecznie w kolejnym krótkim materiale. Na wstępie bardzo, bardzo gorąco chciałbym Wam podziękować za bardzo duży odzew odnośnie pomocy dla tego pana z Warszawy, którego bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Naprawdę świetna postawa, zaopiekował się gołąbkiem przez tak długi czas i razem z kolegą, którego również z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, kolegę Damiana, który niezwłocznie na drugi dzień pojechał, odebrał tego gołąbka. Za moment umieszczę Wam tutaj zdjęcia tego ptaka. Naprawdę wielki, wielki szacunek dla tego pana, gdzież naprawdę gołąbek jest w naprawdę wyśmienitej formie, w wyśmienitej kondycji, jak na gołębia, który przez tak długi okres czasu no, spędzał go w warunkach, że tak powiem, ekstremalnych, na parapecie, w jakimś kartonie, ale naprawdę, naprawdę, no zresztą zobaczycie, już teraz Wam pokażę, naprawdę gołąbek w mega, mega kondycji. No, myślę, że się ze mną zgodzicie. Naprawdę, no, bardzo ładnie utrzymany gołąbek. Zobaczymy, co jego dzieci pokażą, tak? Czy będą miały również taki upór i naprawdę takie logiczne myślenie, bo widać, że ten ptaszek naprawdę jest inteligentną bestią. Aktualnie jesteśmy w gołębniku samiczek, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam moich kandydatów na wystawę okręgową. O, tutaj poruszenie wśród samic. Już powinny iść spać, ale jeszcze chwilę je tutaj pomęczę. Ten film chciałem nagrać, żeby zakończyć temat tego gołąbka, bo naprawdę odzew z Waszej strony bardzo, bardzo duży, za co Wam bardzo dziękuję. A teraz może przejdę do przedstawienia czterech gołąbków, które pojadą na wystawę z mojej hodowli. No i jeden nowy nabytek, który do mojego stada dołączył. W sumie w tym roku dołączyłem jedynie dwie sztuki nowe.
No, ja uważam, że nie trzeba tego robić bardzo, bardzo dużo. Do hodowli tak zwanej nowej krwi dokładam bardzo mało. Był mocny rok poprzedni, gdzie dołączyłem tych ptaków więcej. Są one testowane, już były w tym roku, będą w kolejnych latach. A teraz już dołączają tylko pojedyncze egzemplarze. Przejdę do prezentacji. I może pierwszy gołąbek prezentowany to jest moja, ja na nią mówię, olimpijska dwunastka. Piękna samica, jak dla mnie, no jedna tutaj z najładniejszych dziewczynek na gołębniku. Bardzo ładnie zbudowana. Bardzo mi się podoba przede wszystkim, jeżeli chodzi o jej spód tutaj, budowa kośćca, to przejście tutaj z mostka przez widełki, wszystko bardzo fajnie w jednym ciągu. Dodatkowo bardzo fajnie upierzona. Upierzenie aż takie, mówię, bardzo mocno pozarastane. Skrzydełko bardzo ładnie umięśnione. Aktualnie tutaj kończy fajnie pierzenie. Na upierzeniu nie ma absolutnie żadnych skaz. Wiadomo, jest to bardzo mocno brane pod uwagę na ocenie. Dodatkowo bardzo, bardzo urocza samica z wyglądu. Bardzo ładnie się prezentuje. No w tym roku jako samiczka dwuletnia naprawdę już wykręcała bardzo fajne wyniki jak na ten gołębnik. Między innymi no, przez te 2 lata raz była szósta z lotu 500 km, 15 z 300. Tak więc ma tych konkursów w pierwszej setce oddziału już kilka. Tak więc myślę, że będzie to jedna z samic na lata, jeżeli coś się złego nie wydarzy. No, miejmy nadzieję, że nie. Jak na dwuletnią samicę bardzo, bardzo ładnie zbudowana samiczka. Ona będzie wystawiona w kategorii standard. I zobaczymy, jak się zaprezentuje. Druga dziewczynka to jest moja andaluska. Samica młoda, również będzie wystawiona w kategorii standard. Tam wiadomo, potrzebne są 3 loty. I z tych 3 lotów ma ona m.in. miejsce 41 i 58. Tak jak widzimy, również aktualnie dokończyła pierzenie ostatniej lotki. Tutaj również upierzenie. Muszę po niej przyznać, upierzenie ma takie wręcz jedwabiste, bardzo delikatna, jeżeli chodzi o upierzenie. Dodatkowo bardzo mocne plecy, bardzo mocny spód. Naprawdę mięsień jest bardzo okazały, bardzo fajne to przejście.
Dodatkowo naprawdę bardzo ładna prezencja, barwa ciekawa. No zobaczymy, jak ją ocenią profesjonalni sędziowie, bo wiadomo, ja to jestem tylko hodowcą, tak? Aczkolwiek takich ptaków jak ona, czy ta, którą za chwilkę będę prezentował, no chciałbym mieć na pewno na swoim gołębniku jak najwięcej, bo samica prezentuje się naprawdę wyśmienicie. Przynajmniej moim zdaniem. Oczywiście możecie ocenić w komentarzach, jak uważacie. Aczkolwiek bardzo, bardzo miła samiczka. Myślę, że nie powstydzę się za nią, jak będzie w klatce wystawowej. Trzecia samiczka to też jest samica młoda, wystawiana w kategorii standard. Aczkolwiek ona miała bardzo fajną wyjściówkę, jeżeli chodzi o kategorię F, no ale niestety nie domknęła. Ma w lotach gołębi młodych 25. i 36. pozycję z dwóch lotów. Trzeci konkurs tam bodajże 106. To jest córka Gabiego, czyli tego mojego głównego rozpłodowca, a matką jest córka starego szpaka. Po niej też mam już bardzo fajne lotniki. Tak jak też widzimy, ostatnia lotka dorasta, więc do wystawy jeszcze został nam miesiąc. Spokojnie będzie dopierzona. Piękny trójkąt. Samica mega mocne plecy. Bardzo mocny spód. I również bardzo fajne takie równe to przejście, jeżeli chodzi o tutaj mostek i widełki. Widełki zwarte jak na samicę. Naprawdę ma je bardzo fajnie poskładane. Upierzenie też widzimy mocno zarośnięta. Tak jak mówię, no nie powinienem się wstydzić, jeżeli chodzi o te gołębie na wystawie. Samica bardzo ładnie się prezentuje, grzeczna. No i zobaczymy. Tak jak mówię, jak zostanie oceniona przez profesjonalistów, a nie takich amatorów jak ja. Czwarty gołąbek na wystawę. No tego pana to myślę, że znacie. Stary szpak. Na pewno będzie to jego ostatnia wystawa, bo już więcej nie będzie. Pierwsza w sumie i ostatnia, nie był wcześniej na wystawach. Nie będzie już więcej lotowany, tak więc nie ma prawa, żeby był jeszcze wystawiany. Ostatnia lotka dorasta. Tak więc chłopak pojedzie. Nasz zębol, on ma fajne takie te zęby na dole. Pojedzie się pokazać. Nie wiem, czy to nie będzie minus na wystawie, aczkolwiek on jedzie w klasie sport. No ale wiadomo, że tam gołąbki w klasie sport również są oceniane pod kątem standardu. Nie chował młodych w tym roku osobiście. Po lotach jego młode były podbierane i wychowywane przez inne ptaki.
Więc zobaczymy, co on... Niech on się tutaj na spokojnie zaprezentuje. Pozwolę sobie tylko ze ściągi przez te ostatnie 2 lata. No naprawdę konkursów w pierwszej setce oddziału ma całkiem, całkiem sporo. Był 11, 27, 32, 40, 68, 36, 40, 27, 91 i 93. Więc na 11 lotów, które się liczą do kategorii D, ma 10 konkursów w pierwszej setce oddziału. Kilka takich całkiem fajnych. Tak więc myślę, że też nie będzie wstydem, a na pewno jeżeli chodzi o wygląd, jego prezencję, na pewno jest to gołąb fajny, postawny. Niech się chłopak przejedzie na wystawę. Niech zobaczy, jak to jest, a później już tylko rozpłód i kolejne pokolenia. Tak więc prezentują się moje ptaki, które będą reprezentowały, że tak powiem, tą hodowlę na wystawie okręgowej. Wystawa okręgowa w tym roku organizowana jest przez oddział Skierniewice 19 grudnia. Możliwe, że prawdopodobnie będę je tutaj te ptaki transportował z oddziału. Akurat ja. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli uda mi się dogadać z organizatorami, może będę przy ocenie. Wówczas może nagram dla Was jakiś krótki materiał, jak to wygląda, jak się prezentują ptaki z okręgu Łódź. Myślę, że to też fajna ciekawostka dla Was, dla tych, którzy jeszcze nie byli na takich wystawach, nie widzieli, jak wygląda ocena. Zobaczymy. Tyle na dziś. Już niedługo kolejne materiały. Myślę na bieżąco kilka pomysłów jest. Między innymi planuję dokończyć ten mój plan lotowy. Przedstawię Wam, myślę, w kolejnym materiale, jak do tej pory latałem, jak wyglądał mój taki konkretny plan lotowy, co stosowałem, jak stosowałem. Na przyszły rok są małe modyfikacje planowane, aczkolwiek myślę, że mogę Wam przedstawić to, jak latałem do tej pory, a myślę, że wstydu na pewno nie przynosiłem. Te miejsca były całkiem, całkiem sympatyczne. Zobaczymy. Tyle na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie. Ocencie swoim okiem fachowym, czy dobrze wybrałem, jeżeli chodzi o moją drużynę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.